Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest kolejny odcinek z oceniania stajni widzów, a dzisiaj jest ze mną...
Emilia, cześć.
Tak, jest ze mną Emilia, jest ona kolejną uczestniczką tej serii, ponieważ została wspierającym. Oczywiście was zapraszam też do wspierania kanału, są różne poziomy wspierania, ale oczywiście zanim przejdziemy do koni Emilii, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Amelcia dwa jeden trzy siedem hehehe, Rachel McDeep oraz X Koniara X. Jeśli chcesz mieć możliwość znalezienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się tutaj wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć oraz na przykład dołączyć do mojego klubu, to oczywiście na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka. A Emilia jest na dzikusku, którego też rozumiem, że będziemy oceniać. Możemy od niego zacząć w sumie, jak chcesz.
No dobra, tylko ja tu tutaj odłożę do boksu.
Dobrze, o dobrze, odstawimy. Aha, ja odstawię też swojego konia w sumie, żeby nie przeszkadzał. Dobrze, więc zaczynamy tutaj od tej strony i mamy kaktusa. Ej, ja, ja też mam konia kaktusa, bardzo to jest fajne imię moim zdaniem.
Ja już go dosyć dawno kupiłam i dopiero niedawno się zabrałam za trenowanie jego.
O Jezu, ja mam dużo takich koni i też czasem wracam do tych koni. Jezu, ja wytrenowałam raz konia, którego kupiłam pół roku temu, no nie? I mam takie, kurde, jak ja dawno tego <laughs> konia nie widziałam w ogóle. Kocham dzikuski.
Ja też.
Tego dzikuska akurat nie mam. Jest jeden dzikusek, który mi się nie podoba i jest to ten taki biały z tymi niebieskimi. On jest taki jakiś trochę dziwny dla mnie.
Też mi się nie podoba. On taki jakiś, nie wiem, za niebieski jest.
Przejdźmy do outfitu. Chciałam powiedzieć, że bardzo fajnie w ogóle ten kolorek na tym ciemnej maści się odznacza. Czaprak i siodło jest takie czarne, takie neutralne, ale bardzo się fajnie wybija ten kolorek i są też kokardeczki ładne. Takie neonowe wręcz bym powiedziała, że ten kolor jest taki.
Pasuje do tego ogłowia.
Bardzo pasuje. To wygląda w ogóle, jakby to było razem.
Ja nim byłam na Smash or Pass, na, jak na live było.
Mamy Elwirę, jest to Emilia, nasza wspierająca. Y, o, włosy, bardzo lubię te włosy. Jezu, ile tego różu tutaj masz! Co ja ci powiedziałam, bo już nie pamiętam, tyle było osób.
Chyba pass. Charlie mi powiedziała Smash i Czarna też pass.
I zapraszamy oczywiście na live, dzieją się, jak słyszycie, różne ciekawe rzeczy. Oj Boże, czy naprawdę to jest ten koń, którego widzę?
<laughs> No tak.
Co ja mam powiedzieć? To jest najlepszy koń i najlepszy outfit, jaki mógł powstać, no. Ja tu nie mam żadnych zarzutów do Bibi po prostu. W ogóle właśnie, widzowie, bo nie wiem, czy wiecie, ale Bibi jest to nasz kucyk klubowy i jest to oczywiście też nasz outfit klubowy i on jest przecudowny i wydaje mi się, że nie mam kompletnie żadnych zarzutów. Śliczny jest, widzowie, ocencie w ogóle, nie wiem, czy mówiłam na początku, ale jak jesteście wspierający, to akurat nieważne, od najniższego progu możecie być w klubie i też możecie mieć właśnie, znaczy oczywiście jak będziecie chcieli, możecie kupić Bibi i outfit, ale, ale wiadomo, sentyment też mam duży do niego.
Stwierdziłam, że Bibi zasługuje, żeby być na tym odcinku.
Tak, w ogóle o tym nie pomyślałam, ale genialny to był pomysł, żeby go tu umieścić.
Tutaj ten outfit tak W sensie, no podoba mi się, ale jest taki, no ten czaprak mi tu nie, nie pasi coś.
Okej, mamy Ruby. Ja w ogóle chciałam powiedzieć na głos Rudy przed chwilą, bo myślałam, że to jest Rudy. Już się chciałam zapytać, ej, da się konia Rudy nazwać? Ale to jest Ruby, czyli po prostu Rubin. Jest to Tennessee Walker. Śliczny, ta maść też jest dla mnie przecudowna. No i mamy outfit brązowiutki. Może to, no nie wiem, czy to tak wszystko idealnie ze sobą współgra, ale na pewno brązowy jak najbardziej wydaje mi się, że ten kolor dla tego konia jest idealny, idealnie pasuje. I ciekawe, że te kokardki są inne, ale fajnie, że dodałaś coś innego i się troszkę wybija, ale na przykład widzę, że na siodle masz zielone detale, które w sumie te kokardki też mają zielone detale, więc nie wiem, czy to było zamierzone, ale
Tak, bo ja nie mam żadnych takich zielonych całych kokardek, więc stwierdziłam, że te dam i w sumie pasują.
no, pasują. Idealna jest ta torba jeszcze z tymi, właśnie nie wiem, czy to są jakieś borówki, czy to są jakieś kwiatki konkretne, bo też to mam, ale fajnie, wygląda jak taki koń na działkę, który sobie jedziesz na przykład w teren i sobie, nie wiem, siejesz kwiatki, zajmujesz się ogródkiem i konik ci pomaga, tak mi się kojarzy ten koń.
Jakieś roślinki. Takim zamysłem trochę był tworzony ten outfit. No i tu jest właśnie bez sprzętu kusek.
Spoczko. Mamy Dragona, fajne imię w ogóle. I mamy Dzikuska, bardzo lubię też tego. Zresztą kurczę, ja wszystkie prawie, no tak jak ci mówiłam, oprócz tego białego dzikuska to kocham wszystkie dzikuski. No i ma taki kantarek, jest takim po prostu konikiem, który dopiero co przyniosłaś z padoku, rozumiem, tak? <laughs>
No ja go też e, kupiłam od razu, jak odblokowałam Dziki Las i tak sobie powiedziałam, że no kiedyś kupię tam dzikuska, może nie dzisiaj, ale jakoś tak wyszło, <laughs> że od razu kupiłam.
No, ale kantarek, nie wiem, czy był specjalnie dobrany, ale ma, jest dobrany do oczek, tak zauważyłam. Tak fajnie wygląda. Mamy Soul, o kurczę, jakie fajne imię też.
To jest wczoraj, jak e,
Aha, z tego też widzowie macie tutaj urywek z live'a może. Dobra, i chyba nie wiem, czy to się, ile to się czeka. O, wszyscy możecie napisać, może to będzie miało większą moc wtedy. Robiliśmy wczoraj pranka trochę takiego.
i tu siodło mi nie pasuje, ale nie miałam już innego i stwierdziłam, że to jeszcze jest w miarę znośne.
To siodło, powiem ci, że ono po prostu ma tyle, jest na tyle ładne, że faktycznie, tak jak powiedziałaś, że jeszcze pasuje. I wpada troszeczkę ta jego czerń w taki granat, więc pasuje do outfitu ogólnie.
Zgrał się z tym niebieskim koniem.
Właśnie, bo te fryzy czarne całe, kare, to one trochę wpadają w niebieski, więc rozumiem, że taki był zamysł, żeby odzwierciedlić jego duszę dosłownie, bo on <laughs> wpada w niebieski. Mamy kolejnego konika, jest to Silver. Trochę ma taki srebrny kolor, taki ciepły.
Tak, dob- dobierałam to imię. Mhm.
Ale nie, też bardzo fajny konik, znaczy no, bardzo fajna maść, bo no, ja już kiedyś mówiłam wielokrotnie, że po prostu nie lubię tych parterów, tak, bo mają te wielkie tyłki i znowu ten tyłek jest taki ogromny, że mnie zatrzymał. O. Mamy Coconut, o Jezu, ja też mam konika Coconut.
Taki walentynkowy jest.
Ojejku, akurat będzie, tylko że kurczę, nie wiem, kiedy ten film wleci, bo mam prawdopodobnie nie będzie w okolicach walentynek. Jak to oglądacie, nie wiem, kiedy to będzie. Coconut przywróci wam vibe y, właśnie walentynek w tym momencie. Pamiętajmy, że zawsze można celebrować miłość, tak, Coconut. I bardzo fajnie, że, że taki walentynkowy. A czy te owijki są dostępne ogólnie w Globalu?
One są z Globala i ma fajne to serduszko tu.
Właśnie chciałam powiedzieć, że te serduszka tak fajnie wygląda trochę jakby on był z komiksu i miał, wiesz, ten tak, takie serduszka po prostu, jakby jego emocje po prostu odzwierciedlić, jaką czuję, że się zakochał w kimś dosłownie. Takie mam skojarzenia. Ten Koń jest w ogóle śmieszny, akurat jeśli chodzi o jego maść, to jest bardzo ciekawa, ale no ja nie lubię za bardzo modeli po prostu tych koni. Kręcą głową cały czas, jakby, nie wiem, mi się <laughs> kręciło w głowie. Mamy Sztorm, jest to burza. Powiem ci, że nie spodziewałam się takiego widoku po tym imieniu. <laughs> Jest dość zaskakujący. Może on jest, nie wiem, może on ma jakąś osobowość, kurczę, nie wiem, a kucyki to często potrafią być jakieś nieprzewidywalne. Tak czy siak ten outfit, jeden chyba z najlepszych, jakie jak na razie oglądaliśmy, bo bardzo ładnie pasuje do tego konika. Jest taki delikatny. No mówię, no to imię to jest w ogóle skrajność totalna, to co widzę.
Konik Barbie.
Tak, trochę konik Barbie. Nawet nie wiem, czy nie było zabawek, że właśnie była Barbie z koniem i chyba nawet był taki podobny ten koń i był Izabelek taki jasny. Dobrze, uuu, mamy butter, mamy <laughs> masło. To też jest fajne imię, które muszę nazwać swojemu koniu. Pierwszy raz widzę Morgana w Irokezie.
Mi się spodobał jakoś.
Fajnie, bo jest inny, bo już się przyzwyczaiłam do tych Morganów, jak one wyglądają i wszyscy jeżdżą w tych grzywach długich, ale ciekawie na tym koniu to wygląda. Jeśli chodzi o jego oczy, to wiadomo...
Sid.
<laughs> Tak, dokładnie. Maść jest ciekawa, no ale nie wiem, jakoś bardzo propsuję, jeśli chodzi o kantarek, bo tęczowe rzeczy zawsze są bardzo fajne, więc kantarek ma uroczy. Mamy Amber. Amber to coś z ogniem chyba?
Nie wiem, to mi się kojarzy z książką tylko.
Ale do siwych koni pasuje różowy.
Nie wiem.
Żyjesz, Emilia, bo cię rwie, rwie cię.
O, już jest.
O, już jesteś, już jesteś, dobra.
I to jest ostatni koń już bez sprzętu.
Okej, generalnie ta odmianka, kurczę, nie wiem czemu nie mam jeszcze, aha, wiem czemu nie mam tego konia, bo mi się nie podobała jego odmianka na pyszczku. Widać, że to jest takie ustalone jakby, chociaż teraz jak tak widzę, że on ma warkoczyka, to wygląda, jakby miał takie serce tutaj na czole.
Tak wygląda.
Mamy Honey, miodek, który mi się kojarzy z serwerem Star Stable. Bardzo lubię tego konia. W ogóle nie wiem, czy to nie jest mój ulubiony Arab. Jeśli widzowie nie wiecie, to można kupić go właśnie na tym święcie ekwestriańskim, czy jakie tam oni zmienili to święto. Tak czy siak ten fioletowy bardzo fajnie wygląda na tym koniu.
Ten outfit robiłam tak trochę już z ostatków mojego sprzętu, a wyszedł.
No właśnie bardzo fajnie wyszło, bardzo fajnie i na przykład widzę, że jest siodło i czaprak stare, ale patrząc na całokształt to naprawdę bardzo fajnie wyszło. O, no i torba czarna, ale ma wnętrze fioletowe i to mnie wkurza zawsze ta torba, potrzebuję czarnej torby i mam na przykład tą czarną torbę, ale mnie wkurza to, bo na przykład jest fioletowy w środku i mnie to denerwuje, bo często nie mogę właśnie jej wybrać, bo mi nie pasuje, a tutaj akurat <laughs> fajnie, bo outfit jest fioletowy, więc to idealnie pasuje.
No.
Oho, mamy jellyfish. <laughs> Jellyfish to jest meduza, tak?
Tak, to jest te glutki takie.
No właśnie, Boże, nienawidzę meduz, strasznie się ich boję, jak zawsze pływałam w morzu czy coś. I mamy, można powiedzieć, trochę wygląda jak brat czy tam siostra Bibi.
Tak.
To też był w ogóle, widzowie, pomysł na konia klubowego, ale uznaliśmy, że Bibi jednak, no jednak ten brązowy bardziej do nas, no w ankiecie tak wyszło zresztą, do mnie też bardziej ten brązowy przemawiał. Ten koń też wydaje mi się, że jest chyba Na drugim miejscu, jeśli chodzi o Gotlandy i na pewno jak będą promocje, bo mają być promocje, całkiem możliwe, że jak to widzowie oglądacie, to już były promocje na Gotlandy. Na pewno go kupię i właśnie ten outfit pięknie. Ten czarne ogłowie i czarny siodło wydaje mi się, że idealnie pasuje, jeśli chodzi o sprzęt i ten różowiutki do jego chrapek. Jeden z najlepszych outfitów, jakie jak na razie oglądałam, wydaje mi się. Szkoda, że są bugi w S S O i te kwiatki się zlewają z grzywą, ale
No, to mnie denerwuje. Ten różowy kolor, bo mi się skojarzyło z tymi e, meduzami, co w SpongeBobie, tam były różowe meduzy i tak stwierdziłam, że na różowo będzie.
tak, tak. Ej, no, to to jest przemyślane. Mamy jazz. Myślisz, że ten koń lubi jazz?
Może. Tu jest cały tęczowy, ale stwierdziłam, że mu pasuje i tak zostawiłam już.
Tak, bardzo mi pasuje ten tęczowy. Ja w ogóle lubię tęczowe outfity. Ja swojego Araba tego z hereczką też ostatnio ubrałam na tęczowo. No nie lubię tego Araba przez to, że on ma tą taką odmiankę na tych oczach i po prostu mi się akurat to nie podoba. Dlatego go nie mam, ale generalnie kruk właściwie jest odzwierciedleniem konia, ja tylko jakby był krukiem.
Tak.
Więc idealnie. Mamy blind. O, czy ten koń jest ślepy?
Nie wiem, <laughs> chyba nie.
Koniu, jesteś ślepy, mogę cię pogłaskać, nie przestrasz się. Muszę kupić tego perszerona, bo on jest taką petardą, po prostu on jest taki głęboko czarny. I jeszcze na tym modelu to tak mega wygląda.
Może on jest ślepy, bo ma na owijkach, ma tu oczy takie.
A, może to są jego oczy. I właśnie w sumie to wygląda jak oczy, już też kiedyś o tym myślałam.
W ogóle tu jest taki króliczek i stwierdziłam, że pasuje, bo on jest takim wielkim koniem i ma tu małego króliczka.
Ojej, tak, taki kontrast. Ten czaprak jest strasznie ładny.
Nawet nie wiem, skąd go mam.
Właśnie...
Burungdowy koc barokowy.
Boże. Ej, ale barok to tak, to jest coś, co bym skojarzyła z tym koniem, że jest taki barokowy, dostojny jest bardzo.
Piórka mi się podobają.
No, te piórka, idealny detal jeszcze do tego. No, jeden też z najlepszych, wydaje mi się, outfitów. Mamy fairy, jest to wróżka, czy tam baśń?
No, chyba wróżka jakoś tak.
O Jezu, jak ten żółty idealnie do niej pasuje. Jezu, ja na tym koniu jeździłam chyba na brązowo-jasnym właśnie jakimś sprzęcie, ale ten żółty, jakbym wiedziała, że tak na nim wygląda, to bym chyba ubrała ten żółty.
No, to jest jeden z moich ulubionych outfitów.
To jest chyba mój ulubiony outfit, jak na razie jednak na dziś w twojej stajni. Nie wiem, może jeszcze coś mnie zaskoczy, bo zostały chyba jeszcze trzy, ale Jezus Maria, aż bym ubrała tego konia, taki bym sobie pojeździła. Jeszcze to siodło jest takie delikatne i w ogóle ten koń też się wydaje taki delikatny, taki słoneczny, takie na upalne dni. Mega klimat, w ogóle kocham też tego painta, bo mi się w ogóle bardzo kojarzy z Rosą, z Mustanga.
Tym ogłowiem zaliczyłam w topę, bo właśnie jak mówiłam chyba na Discordzie, jak rozmawiałyśmy, kupiłam je za Starcoinsem za szylingi.
O nie, to jest ta rzecz, to jest ta rzecz.
<laughs> Tak.
Piszcie ten znaczek znicza dla Emilii w tym momencie. Melody, ojejku, Melodia, jak słodko. Słodki fiordzik taki. Ja nie mam akurat tego fiorda, ale on jest też taki jaśniutki, taki jak taka niewypieczona bułka wygląda <laughs> trochę.
No i właśnie z tą torbą, bo ona w środku jest różowa i ja nie wsadziłam tu żadnego zwierzątka, bo by mnie to zdenerwowało.
A, taka sprytna jesteś.
Tak.
No w sumie ciekawy zabieg, no bo ja oceniam tak jak widzę, więc w sumie idealnie. I widzę, że tutaj jest połączenie tak mniej więcej czterech kolorów. Jezu, myślałam, że trzech, ale czterech. I tak fajnie się przeplata, że ogłowie jest do torby. Tutaj mamy siodło, ale to siodło jest brązowe i to też tak fajnie wygląda. W tych ochraniaczach jest troszkę fioletowego, trochę mam wrażenie, że brązowego. I to też wszystko pasuje, przez te jeszcze kokardki jest bardzo dużo kolorów i ładnie to połączyłaś, a wiem, że to jest trudne generalnie, więc bardzo sprytnie to zrobiłaś moim zdaniem i bardzo mi się podoba, jak to na tym koniu wygląda. O, mamy blue. Bardziej bym powiedziała, że tamten koń się nazywa blue niż ten.
No wiem, ale najpierw nazwałam, potem pomyślałam.
Ale też ciekawe zaskoczenie. O Jezu, te kwiatki. W sensie one w ogóle nie są przestrzenne, ale są prześliczne. Mi się kojarzą z Hawajami.
Tak, właśnie to chciałam powiedzieć.
No, ten koń dosłownie też tak patrzy, taki hawajski, też ma bosal, czyli też mi się wydaje, że bardziej jest taki natural. To jest chyba mój ulubiony Apollosa, tak szczerze.
To są właśnie te dwa, które mi się najbardziej podobały. Jeszcze mi się podoba ten taki dalmatyńczyk, że tak powiem.
Aha, ten, ten, do, czaję. No ale nie, fajnie w ogóle, że to siodło jest takie ciemniejsze, to się bardzo fajnie na tym czapraku też odznacza. I też pasuje, bo na tym bosalu jest trochę brązowego, więc...
Na początku nie mogłam się przekonać do tego siodła, bo ma taki specyficzny ten brązowy, ale pozmieniałam ogłowie i teraz pasuje, bo jest ten taki...
No, bardzo pasuje. I też są jakby trzy kolory, połączenie trzech kolorów, więc bardzo fajnie ci wychodzi to. Bo też jest jeszcze różowy, właśnie ten beżowy i brązowy. I mamy cupcake, mamy babeczkę. Jezu, i niebieski wygląda ślicznie na tym koniu. Też taki wiosenny ten koń moim zdaniem jest strasznie. Na wiosnę jak się zacznie, to bym jak najbardziej ubrała. Jeszcze może przez te kwiatki też głównie, ale w ogóle taki pozytywny ten niebieski jest na tym koniu i bardzo ładnie wygląda. Mamy też siodło brązowe.
One są śpiące cały czas, te konie.
Tak, no.
Oczy zamykają.
Obudź się, halo, cupcake. No i ogłowie widzę jest chyba tego samego odcienia co siodło, więc bardzo ładnie.
Szczerze mówiąc nie wiem, bo ja kupiłam to ogłowie, albo miałam je w szafie i po prostu wzięłam jakieś siodło ze sklepu, które tak na oko pasowało.
I ten outfit, nie wiem, czy był specjalnie dobrany, czy nie, ale też zawsze lubię to podkreślić, że jest koloru jego oczek, więc bardzo fajnie.
Akurat tutaj nie patrzyłam na oczka, ale no rzeczywiście pasuje. <laughs>
Cute cupcake. Helikopter, helikopter! <laughs> Co tak chodzisz w kółko? Wszystko okej?
Ja lubię kółeczka robić jak też koniem i w ogóle.
To widzowie oczywiście piszcie w komentarzach, który koń Emilii dzisiaj na odcinku wam się najbardziej podobał. Napiszcie swoje top trzy też jak chcecie. No i Emilia, chciałabyś kogoś pozdrowić na koniec odcinka?
Nie wiem, <laughs> chyba nie.
Okej. Pierwsza, która nie pozdrawia, spoczko. Nie trzeba, ja się zawsze pytam tak po prostu, czy ktoś chce. Dobrze, to w takim razie dziękujemy wam za oglądanie. Zapraszam was oczywiście na live'y. Jeśli chcecie zostać wspierającym i na przykład wystąpić w odcinku, to też zapraszam serdecznie. No i my z Emilią jak zawsze przesyłamy wam gorące pozdrowienia.
Cześć.